Posłuchaj, nie nadajesz się, nie chwal, nie wielbij Boga, bo to, bo to ci nic nie pomoże, to ci nic nie pomoże. I ile razy powtarza, to ci nic nie da, jak będziesz chwalił. A inny mówi, a napij się, będziesz weselszy. No nie tak jest? No nie tak jest? Posłuchajcie, nie tak jest? Masz depresję? Co będziesz się męczył? Co ty będziesz w taki czy inny sposób rozumiesz? Słuchaj, jest rozwiązanie. Jest rozwiązanie. La fatigue. Francuskie wino La Fatigue. Ale moi drodzy, to mówi ten przeciwnik, który, który chce cię zgubić. A Pan Bóg mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy. Przyjdźcie do mnie, gdy jest obciążenie, gdy jest trudność, gdy, gdy są problemy, gdy jest depresja, gdy jest... Przyjdź do mnie! Ja potrzebuję cię przytulić, potrzebuję ci pokazać, że w moim królestwie jest zwycięstwo. W moim królestwie jest zwycięstwo. I właśnie zobaczcie, że diabeł będzie robił odwrotność, a Bóg cię będzie zachęcał, abyś oddawał mu chwałę. Zobaczcie, co działo się w pierwszej Samuelowej szesnaście, dwadzieścia trzy, gdy Saul, do Saula przychodził duch. I co się wtedy działo? Wołali kogo? Wołali Dawida, aby grał na harfie. I co się wtedy działo? Gdy zaczął Dawid chwalić, to zły duch odchodził. Zaczął chwalić, zły duch odchodził. I, i to jest niesamowite. I widzimy, jak, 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 jak to działa. Właśnie w takich chwilach należy oddawać chwałę Bogu. Nie, Grażynka? Halleluja! Chwalić Pana! Jest trudno. Ja wiem, że jest trudno. Człowiek ma tyle myśli, jak zacznie te myśli rozkładać na, na części pierwsze, prawda? To jest tak, jak tutaj nasz, nasz e, ten Marcin rozkręca na części pierwsze wszystkie sprzęty. E, jakby ktoś z was miał jakiś stary sprzęt w domu niepotrzebny, to, to ja...
Naprawimy.
To po prostu tak, obojętnie co, obojętnie co. E, rozkręci, bo po prostu ja nie mogę przejść obok niego, bo zawsze jest pokazywane tak, <laughs> czy mam coś do kręcenia. E, ty jeszcze masz tam, Piotruś, coś, czy nie?
Jeszcze jedną rzecz.
Jeszcze, no, także, także, także jakby ja dlatego nie, to nie jest forma reklamy, tylko wiecie, to jest taki człowiek, który, który lubi rozkładać wszystko na części pierwsze. Bardzo lubi to i to jest, słuchajcie, wiecie co, powiem tak szczerze, chciałbym mieć taką pasję do robienia tego, czego robi, jak on ma tą pasję do rozkręcania. Jeszcze w życiu nie widziałem takiej pasji, żeby taką mieć pasję do rozkręcania. Po prostu...
To jest fiksacja.
Proszę?
To jest fiksacja.
Fiks... Nie wiem, czy fiksacja, ale wiesz, no ja, ja, ja powiem tak.
Chcia, e, to jest moje takie subiektywne tego zdanie. To, co robię, chciałbym tak się w to mocno zaangażować, jak on się w to angażuje. On nie przejdzie, słuchajcie, przyjechał tu starosta, pierwsze siadł koło niego, tu zaraz siedzieli na krzesłach, siadł koło niego i, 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 i tak, <laughs> będzie coś, <laughs> będzie coś. Tak pierwsze do niego pyta się, będzie coś? Ja mówię, no, no mówię, panie starosto, trzeba coś powiedzieć. Będą drukarki, dobra, będą. <laughs> Będzie, będą drukarki do rozkręcania. I, za, i do mnie leci zaraz, będzie coś? No, i no będzie, mówię, Marcin, już tir jedzie, będzie, no. Także posłuchajcie, to jest kwestia taka, że, że ma w tym po prostu upodobanie, ale moi drodzy, ale myślę, że, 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 że w tym wszystkim chodzi o... E, o co w tym wszystkim chodzi?
No pasję miłość.
Nie poddano swojej pracy.
Tak, e, myślę, że, że, że w tym wszystkim chodzi o to, abyśmy, tak jak mówi, to co robimy, mieli w tym pasję. Gdy my, moi drodzy, chwalimy, wielbimy Boga, to aby to była w naszych sercach taka pasja, żeby to nie było tylko tak, wiecie, można coś zrobić, żeby zrobić, prawda? Żeby uspokoić. Wiecie, jak, jak to kiedyś e, chodziło się do kościoła po to, żeby uspokoić rodziców, że byłem. Trzeba się było zapytać kolegi, co tam było na kazaniu, żeby się zapytają, żeby było wiadome i to tak, tak było. Żeby uspokoić, ale czy to było wiara? Czy to było pragnienie? Czy to była miłość do Boga? Nie miało to nic z tym wspólnego. Dlatego, moi drodzy, to jest ważne, aby to miało naprawdę przełożenie na, na czyn, na, na działanie. Taki również, również w chwaleniu manifestuje się też moc Boża. I tutaj widzimy w drugiej Kronik, druga Kronik, dwudziesty rozdział, druga Kronik, sekundkę, druga Kronik, dwudziesty rozdział, już sekundę, dwudziesty rozdział i wersety dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. A naradziwszy się z ludem, wyznaczył śpiewaków dla Pana, którzy odziani w święte szaty mieli kroczyć przed zbrojnymi, śpiewać hymn pochwalny, wysławiając Pana, albowiem na wieki trwa łaska Jego. Gdy tylko zaczęli śpiewać radosne pienia pochwalne, Pan nastawił zasadzkę na Amalekitów. Zobaczcie, gdy zaczęli chwalić Boga, gdy zaczęli Go wielbić, gdy nie szli zbrojni pierwsze, tylko szli śpiewacy, szli chwalcy, to Pan nastawił zasadzkę na Amalekitów. Niesamowita rzecz i, i widzicie, Pan Bóg przebywa w chwałach Swego ludu. Gdy my Go chwalimy, to wiele rzeczy się rozwiązuje. Moi drodzy, wiele rzeczy się rozwiązuje. Gdy nasze serce jest szczere, gdy podniesiesz swoje ręce, czy podniesiesz swój głos, czy chwalisz Boga, to moi drodzy, wiele rzeczy się rozwiązuje. Wiele trudnych rzeczy rozwiązuje się, dlatego zachętą dzisiaj dla nas jest chwała, oddawanie chwały Bogu, bo Bóg przebywa w chwałach swego ludu. I ostatnia już rzecz, która, którą, którą chcę dzisiaj przedstawić, to jest, to jest aktywność w głoszeniu Ewangelii. My jako owce należymy do stada, oprócz dawania również powinniśmy rodzić nowe owce. Czy to prawda jest? Ja myślę, że to jest istotne, że my gdy głosimy Boże Słowo, to chcemy, aby ludzie się nawracali. Nie głosimy tylko Boże Słowo, żeby ono sobie popłynęło, tylko chcemy, aby ludzie się nawracali. Idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. A kto uwierzy i ochrzci się, zbawiony będzie. Chcemy, aby ludzie, żeby ludzie mogli przyjmować żywego, świętego Boga. Chcemy, aby ludzie nawracali się i to jest ważne, abyśmy to czynili. Moi drodzy, czy nie jest to radością, gdy możesz głosić Boże Słowo drugiej osobie? Jest to radością? A kto ostatnio z was przeżywał taką radość? Zauważcie, to jest ważne takie, zauważcie, bo, bo mówimy tak, że to jest radością. Ale czy tą radość chcemy przeżywać codziennie? Jeden z ewangelistów miał taką sytuację, w której nie głosił w jeden dzień, znaczy już, był, już była noc i, i mówi, no jak to jest możliwe, nikomu dzisiaj nie powiedziałem o Chrystusie. I poszedł w nocy. Poszedł w nocy przed północą z parasolem i spotkał człowieka. I głosił mu Boże Słowo. Zauważcie. Po prostu czuł się w taki sposób, że codziennie chce komuś powiedzieć tą dobrą nowinę o Chrystusie. Chcę mu powiedzieć o zbawieniu w Jezusie Chrystusie. Moi drodzy, gdy głosimy, to jest tak jak z sianiem. Gdy siejemy, to te ziarno różnie pada, bo ono jedno padnie na, na kamienie, inne na drogę, inne padnie jeszcze między ciernie. Ale moi kochani, ale jest też rola, która pada na ta dobra gleba. Dlatego nie przejmujmy się tym, gdy głosimy, to nie przejmujmy się, bo Pan Bóg daje wzrost. My jesteśmy tymi, który jeden sieje, drugi podlewa, ale wzrost daje Bóg. Kiedy myślałem o tym, mówiłem, Boże, dlaczego tak jest? Tyle słowa zasiane, tyle podlane, ale Pan Bóg wie dlaczego i kto ma wzrósć. Dlatego my dzisiaj nie mamy się e, rozstrzygać tego, jak to wygląda, tylko mamy iść i głosić Ewangelię. Zobaczcie, gdy pościmy, gdy modlimy się, gdy mamy relację, społeczność z Bogiem, gdy jesteśmy blisko Boga, moi kochani, to to powoduje w naszych sercach pragnienie iść. Bo to motywuje nasze serce. Moi drodzy, gdy człowiek się modli, to Duch Święty sto procent mówi do niego idź.
sto procent, bo posłuchajcie, bo to nie jest możliwe, bo to jest doskonałe współdziałanie. On mówi, idźcie na cały świat i co? Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Dokądkolwiek pójdziesz, głoś Ewangelię. Idziesz do lekarza? Powiedz mu. Przecież to, przecież to lekarz to też człowiek. Czy to prawda jest? Czy cokolwiek robisz, możesz powiedzieć, Jezus jest moim Panem. Dlatego jest dzisiaj zachęta do głoszenia, aktywnego głoszenia Bożego Słowa. Zachęta. Skuteczna jest bardzo taka ewangelizacja indywidualna. Wiecie, ja myślę, że, że gdy robimy ewangelizację taką ogólną, dużą, to bardzo istotna jest pierwsza praca ewangelizacyjna każdego jednego z nas. Tak jak mówimy, że oni wszyscy jednomyślnie się modlili, to jakby to było, że wszyscy jednomyślnie mają w sercu pragnienie głoszenia Bożego Słowa. Ale by to było fajne, nie? Ale by to było fajne, ale to by było super. Ale jest to możliwe? No oczywiście, że tak. Bo jeśli jesteśmy kapłanami Boga, to każdy człowiek, który przyjął Jezusa do swojego serca, jest kapłanem Boga żywego i on ma w swoim sercu Słowo. Wiecie, gdy nawróciłem się w pierwszy dzień mojego nawrócenia, nie znałem Słowa jeszcze, ale znałem sytuację mojego serca. I mówię, nie wiem, wiem jedno tyle, że Jezus zmienił moje życie. Nie wiem, jak to się stało. Przyjąłem Go do serca i tak mówiłem. Nie znam słowa, ale wiem, co było wczoraj, a co jest dzisiaj. Jak Pan Bóg zmienił moje życie. Moi drodzy, często my myślimy tak, jak ja będę głosić komuś Boże Słowo, jak ja go jeszcze go nie znam. Moi drodzy, ty tylko masz mieć otwarte serce, a Pan Bóg włoży w twoje usta słowo. Nie bój się, nie, nie, nie bój się. On, on włoży, dlatego że, że Pan Bóg powiedział, nie bój się, co masz mówić. Gdyż Duch Święty pobudzi twoje serce, twoje usta i będziesz mówić Jego słowa. A skąd to dwoje jest?
Urodziło się. Rozmnożyło się.
Czekajcie, bo ja tak, poczekajcie.
Monika, Monika. Moniki.
Ale ty, ja normalnie tak, wiecie co, nie so, wy, wybaczcie, wiecie, bo tak siedzę i patrzę się na Julkę, to, to jest takie moje, siedzę, patrzę się na Julkę i patrzę się ty. Ty to, ja mówię, Panie Jezu, dzięki, halleluja, naprawdę, no chwała Bogu. Ja, ja normalnie patrzę i mnie nie wierzę, mówię dwoje. Przecież przed chwilą jedno było. Naprawdę głoszę, a tu dzieci się rodzą. Halleluja, naprawdę, halleluja, halleluja. Tak więcej, czekaj, to już nie zakładam okularów, bo będę jeszcze cztery zaraz będę widział, także to jest, tak, jeszcze, jeszcze jeden. Ale to, ale wiecie, jakie to jest niesamowite uczucie, tak siedzisz i patrzysz, nosiłeś jedno, dwoje. Chwała Bogu, także, także moi kochani, już kończąc, bo, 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 bo myślę, że, że to jest ważne, to jest istotne to, co, o czym, o czym mówimy.
Taki plan zdobywania świata dla Królestwa Bożego. Podać wam plan taki zdobywania świata dla Królestwa Bożego, dla zdobywania ludzi dla Królestwa Bożego. Jest to zawarte w Dziejach Apostolskich. Myślę, że, że, że znamy to Dzieje Apostolskie, rozdział, myślę, że pierwszy. Zgoda? W pierwszym byśmy to przeczytali. I Słowo Boże w ósmym wersecie mówi co? A weźmiecie co? Moc Ducha Świętego, kiedy stąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii, aż po krańce ziemi. I kochani, to jest takie istotne, że widzimy, weźmiecie moc. W Jerozolimie, czyli rodzina, dom swój, tak? Judea, otoczenie, sąsiedzi, miasto, tak? Samaria, co to może być? Samaria, co to może być? Mogą to być wrogowie? Samarytanie byli wrogami, prawda? Wrogowie. I krańce ziemi, wszystko dookoła. Moi kochani, plan, plan tego, kogo, kogo jeszcze?
Rosjanie. Niemcy i Rosjanie.
Tak, tak. <laughs> No dokładnie. Ja mówię, że miałem kolejny sen, że głosiłem Putinowi, ale to nieistotne, już mówiłem to w Domu Nadziei, ale nie wiem czemu. No nie wiem, nie, ja nie myślę w ogóle o tym człowieku, a, a, a po prostu spotkałem się z nim, głosiłem mu Ewangelię, no. Mówiłem mu o Panu Jezusie, mówiłem mu o zbawieniu. Normalnie we śnie, tak rozumiecie, śniło mi się, że po prostu stał Władimir koło mnie i, i, i słuchał i ja tego nie wiem, po prostu jakieś to są takie dziwne rzeczy, naprawdę nie jadę ani bigosu, ani niczego, a po prostu, a mam po prostu, ale, ale taki, powiem szczerze, byłem taki, głosiłem mu Ewangelię, powiedziałem mu o Chrystusie, o zbawieniu w Jezusie Chrystusie i wstałem taki zadowolony, mówię, no chwała Bogu, także nie wiem, co, co, co to ma znaczyć, ja, ja nigdzie się nie pcham, ani nigdzie w, w tamtą stronę, nic, ale, no ale po prostu takie miałem dwa sny, to nie jeden, tylko, tylko dwa razy miałem ten sen. Dwa razy taki sam po prostu sen i, i po prostu...
Może trzeba się modlić o Putina.
No właśnie, od, powiem tak jakoś szczerze, zaczynam myśleć, bo to jest coś głębszego. Wiecie, jak jest jeden sen taki, to czasem coś wskoczy, ale miałem ten sen powtórzony. I dlaczego ja i dlaczego, co, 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 ja nie mam z nic, ja nie mam z nic wspólnego. Nic, no naprawdę nic, tak, także nie wiem, Pan Bóg coś, nie wiem, co, co Pan Bóg chce ode mnie, jak, jak tego, bo to, bo ja nie, ja, ja, ja powiem tak, nie, nie żartuję z tego, dlatego, że dwa razy miałem ten sen. Jakby był raz, no to jeszcze bym sobie to darował, ale dwa razy i to po prostu, jak jeszcze trzeci raz będzie, to już mówię, Panie, nie prześladuj mnie, Panie, bo nie wiem, o co chodzi, także, także okej. Ale jak trzeba będzie, to mogę mu głosić. No jejku, nie ma sprawy, rozumiesz, tam wiesz, to jest to, jak trzeba, rozumiesz, tu łodzie robią, to popłynę, bo on ma też taką łódź wielką, to może łodzią pożyczę tutaj od znajomych, także, także. Kochani, jest to na tyle by było tego, co, co mówimy na temat powołania. Ja, ja bardzo króciuteńko, w krótkich zdaniach powiem tylko, mamy przystąpić do Niego, po pierwsze to było. Przyodziać święte szaty.
Myślę, że bardzo ważny jest post i modlitwa. Oddawanie chwały Bogu i aktywne głoszenie Ewangelii. To jest, to jest rola i powołanie każdego jednego kapłana. I moi kochani, to jest uzależnione od nas, jak my chcemy. Wielu e, ludzi w Bożym Słowie zapisanych poświęciło swoje życie, aby to czynić, aby być tymi kapłanami, kapłanami Boga, aby oddawać chwałę Bogu, aby czynić Jego wolę. Wiecie, Bogu podoba się, gdy jesteśmy Mu posłuszni. Bóg daje błogosławieństwo za posłuszeństwo. Ale niestety, moi drodzy, wiemy o tym, że, że jest też przekleństwo za nieposłuszeństwo. Chcemy być posłuszni. Ja chcę być posłuszny Bożemu Słowu, chcę wypełniać Jego Słowo i chcę, aby Królestwo Boże wzrastało. W jaki sposób? Przez naszą postawę. Nasze życie powinno być postawą. My nie powinniśmy pokazywać ludziom siebie, bo zobaczcie, bo w Słowie Bożym też jest zapisane, że też pokazywał, a ja Apollosowy, a ja Kefasowy. Ludzie pokazywali, przywódcy pokazywali na siebie. Za mną idźcie, za mną pójdźcie. Posłuchajcie, nigdy takiej Ewangelii nie chcę, aby tutaj była głoszona. Powiem szczerze, jasno, nigdy. My głosimy Chrystusa, nie głosimy człowieka, bo za nim pójdziemy, bo on ładnie mówi, bo on ładnie... To nie o to chodzi. Moi drodzy, głosimy Chrystusa i to jest najważniejsze. A, a zauważcie, powiedzcie tak, no dobrze, będziemy głosić yy, człowiek i, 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 i słuchajcie, i temu człowiekowi powraca się w głowie, odchodzi i reszta za nim odchodzi. Tak jak, tak jak było z Lucyferem. Dlatego, moi drodzy, my głosimy tu Chrystusa i Chrystus jest tu głównym naszym obiektem uwielbienia, głównym naszym obiektem modlitwy. Dlatego to jest najważniejsze, a wtedy nie będzie żadnego problemu. Bo gdy ludziom wskażemy na Chrystusa, wiadomo, że nasza postawa też musi być właściwa. Bo to nie o to chodzi, że mówimy tak, ty patrz na Jezusa, na mnie nie patrz. No nie, no chwila, no ale chodzisz do tego kościoła. Także postawa też jest ważna, dlatego, kochani, Bóg dzisiaj zachęca nas do tego, abyśmy byli naprawdę tymi powołanymi kapłanami przez Boga, czyniącymi Jego wolę. Jego wolą jest, abyśmy głosili Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, abyśmy modlili, abyśmy pościli się, aby, pościli, abyśmy mieli właściwą postawę, abyśmy mieli czyste i święte szaty. I ja wierzę, że Pan Bóg chce, abyśmy tak właśnie postępowali, aby nasze życie było otwarte na Jego dzieło, abyśmy czynili Jego, kochani, Jego wolę. E, następnym naszym tematem w tym będzie namaszczenie. Cóż to takiego jest namaszczenie? Wiemy, co to jest namaszczenie? To będzie... Nie, nie, nie dzisiaj. <laughs> Tylko to kolejny temat to będzie namaszczenie. To jest uzdolnienie do wykonania tego powołania. Uzdolnienie. Namaszczenie to jest uzdolnienie. Bóg namaszczał ludzi do wykonania danego dzieła i chciałbym na ten temat, e, jeśli Pan Bóg pozwoli, na następnych nabożeństwach na ten temat usłyszeć, na temat namaszczenia, na temat również utraty namaszczenia. Wiecie, że można utracić namaszczenie? Można utracić namaszczenie.
No, ale również i na temat skutków, jakie, jakie są związane z namaszczeniem. Dlatego, kochani, e, chcemy teraz w tej chwili mieć też czas chwilę pomodlić się, bo tak jak mówiliśmy i to było też takim celem naszym, aby, abyśmy jedni drugich brzemiona nosili. To jest takie ważne. My dzisiaj mówimy, e, Słowo Boże mówi, gdy czytamy podczas, e, podczas e, Wieczerzy Pańskiej, że jest między wami wielu chorych. Jest wielu słabych. Czy to prawda jest? A niemało zasnęło. Dlatego my dzisiaj chcemy modlić się jedni za drugimi i mieć takie serce. Panie, dzisiaj chcę modlić się o tym, którzy, którym jest trudniej, ciężej jest niż mnie, prawda? Dlatego chcemy, kochani, powstać do modlitwy. Chcemy powstać do modlitwy. Chcemy teraz modlić się. Wiecie co, ja nie będę dzisiaj już nikogo wzywać na środek, ale chcemy, chcemy się modlić i chcemy przyjść do tronu łaski Bożej i powiedzieć: Panie, taki jaki jestem, użyj mnie. Panie, Ty widzisz, powołałeś mnie, jestem powołany przez Ciebie do tego, aby, tak jak mówię, być blisko Ciebie.